Czy jesteś gotowy, aby odkryć sekrety zwycięskiego dnia z Bogiem? Bądź czujny, gdy zagłębiamy się w trzy potężne duchowe klucze, które przekształcą Twoje poranki i wprowadzą Cię na ścieżkę sukcesu. Witajcie, drodzy przyjaciele, w momencie oświecenia i połączenia z Wszechmogącym. Dziś wyruszamy w podróż, aby odkryć trzy duchowe klucze, które otworzą drzwi do obfitości i łaski w naszym życiu. Trwajmy razem w wierze i módlmy się o Boże prowadzenie i błogosławieństwa. Łaskawy Ojcze, gdy stoję u progu tego nowego dnia z pierwszymi promieniami świtu pieściącymi moją twarz, ogarnia mnie głębokie poczucie wdzięczności. Poranna rosa błyszczy jak drogocenne kamienie, a symfonia natury z śpiewem ptaków oddaje cześć Twojemu majestatycznemu stworzeniu. W tej spokojnej chwili komunii z Tobą składam dziękczynienie za powietrze, które wypełnia moje płuca i za serce, które pompuje życie przez moje żyły. Każdy oddech jest przypomnieniem o Twojej nieskończonej łasce i miłosierdziu, darze, którego nigdy nie mógłbym zasłużyć, ale który jest mi dany za darmo. Gdy słońce wznosi się na swoje właściwe miejsce na niebie, oświetlając świat swoimi złocistymi tonami, moja dusza raduje się, wiedząc, że ten dzień jest boskim arcydziełem, stworzonym przez Twoje kochające ręce. Każda sekunda to pociągnięcie pędzla Twojej nieograniczonej miłości, każda minuta świadectwo Twojej wierności. Niech nie biorę za pewnik piękna, które mnie otacza, ani błogosławieństw, które mi codziennie dajesz, bo gdy uznaję i obejmuję Twoją obfitą dobroć, znajduję siłę, by stawić czoła wszelkim wyzwaniom, które mogą stanąć na mojej drodze. To jest dzień, który Pan uczynił. Niech się raduje i wesele w nim. Niebieski Ojcze, gdy budzę się na miękkie światło przesączające się przez moje okno, czuję objęcia Twojej obecności otaczające mnie. Świat na zewnątrz jest cichy i spokojny, doskonałe płótno czekające na pociągnięcia Twojej boskiej ręki. W tym świętym momencie świtu szukam Twojego słowa jako mojej kotwicy na burzliwym morzu życia. Strony ożywają obietnicami nadziei, łaski i niewzruszonej miłości. Każdy werset, który czytam, brzmi melodią prawdy w mojej duszy, rozpraszając cienie wątpliwości i strachu. Gdy rozmyślam nad Twoim żywym słowem, przypominam sobie Twoją wierność na przestrzeni wieków, jak otwierałeś morza, zsyłałeś mannę z nieba i pokonywałeś olbrzymów na korzyść swoich ukochanych.
Dziś, gdy dzierżę miecz ducha, niech będzie to nie tylko broń w mojej ręce, ale przedłużenie Twojej suwerennej mocy. Niech każda sylaba rezonuje z autorytetem i siłą, które przychodzą tylko wtedy, gdy zgadzamy się z Twoją wolą. Gdy rozpoczynam ten nowy dzień uzbrojony w Twoje obietnice, chodzę z pewnością wiedząc, że żadna próba nie jest zbyt wielka, żaden przeszkoda nie jest nieprzezwyciężona w świetle Twojej wiecznej prawdy. Panie Jezu, tak jak Ty priorytetowo traktowałeś modlitwę w Ewangelii Marka 1:35, pomóż mi także poświęcać czas każdego ranka na obcowanie z Tobą. W ciszy poranka, gdy świat budzi się do Twojego światła, szukam pocieszenia Twojej obecności. Niech moje serce będzie dostrojone do Twoich szeptów, a mój duch zgodny z Twoją wolą. W tej świętej przestrzeni intymności niech moja dusza znajdzie odpoczynek i odnowienie. Jak starożytne cedry, które szukają siły w głębokich korzeniach, niech moje modlitwy sięgną głębi Twojej łaski i wznoszą się na wyżyny Twojego miłosierdzia. Naucz mnie przebywać w Twojej obecności nie z obowiązku, ale z pragnienia, z tęsknoty za więcej Ciebie. W tych cichych chwilach niech będę mógł wylewać przed Tobą moje lęki, nadzieję i wdzięczność, wylewając swoją duszę i otrzymując w zamian Twoją pokój. Z każdą wzniesioną prośbą, z każdą wyznaną winą, niech poczuję Twoje kochające objęcie, przyciągające mnie bliżej. Bo w modlitwie nie tylko jesteśmy słyszani, ale naprawdę wysłuchani. Nasze serca są rozumiane poza słowami. Tak więc, gdy każdego ranka pochylam się przed Tobą w pobożnej rozmowie, niech moje modlitwy wznoszą się jak kadzidło, słodka woń przyjemna dla Twoich zmysłów. I gdy mówię i słucham w tym boskim dialogu, niech Twoja obecność otoczy mnie jak płaszcz pocieszenia, otulając mnie Twoją miłością i prowadząc mnie Twoją prawdą. Stwórco Boski, łącząc te trzy duchowe klucze, wdzięczność, Twoje słowo i modlitwę, ustanawiam niezachwianą podstawę na każdy dzień. Gdy słońce wschodzi w majestatycznym pokazie kolorów na horyzoncie, stoję w podziwie dla Twojego stworzenia i błogosławieństw, które codziennie na mnie wylewasz. Symfonia natury szepta pochwały Twojemu imieniu, zapraszając mnie do przyłączenia się do chóru wdzięczności. Z sercem przepełnionym wdzięcznością wznoszę mój głos ku niebu, uznając Twoją dobroć i wierność, które witają mnie każdego poranka. W tej świętej wymianie wdzięczności przypominam sobie niezliczone sposoby, w jakie zaopatrzyłeś, chroniłeś i prowadziłeś mnie przez wzloty i upadki życia. Jak pachnąca ofiara wznosząca się do Twojego tronu, moja wdzięczność otwiera drzwi do obfitości i łaski poza miarę. Twoje słowo, lampa dla moich stóp i światło na mojej ścieżce, oświetla drogę przede mną, gdy rozmyślam nad jego wiecznymi prawdami.
Obietnice zawarte na jego stronach są źródłem nadziei w jałowym i pustynnym świecie. Zanurzając się w głębinach pism, odkrywam perły mądrości, które wlewają siłę w moje kości i odwagę w mojego ducha. Każda sylaba rezonuje z mocą do przekształcania życia i odnawiania serc. W tej komunii z Twoim słowem znajduję pocieszenie dla zmęczonych dusz i kierunek dla błądzących umysłów. I gdy dywan modlitwy rozwija się przed Tobą jak delikatna róża, otwierająca swoje płatki na poranne słońce, wylewam swoje serce w intymnej rozmowie z tym, który zna mnie najlepiej. W cichości objęć świtu dzielę się z Tobą moimi marzeniami, lękami i pragnieniami, kładąc je u Twoich stóp. Modlitwa staje się nie tylko rytuałem, ale życiową linią łączącą mnie ze źródłem wszelkiego bytu, Tobą, który utkałeś mnie w łonie mojej matki, z każdą prośbą wyszeptaną przez pokorne usta przez łaskę. Czuję Twoją obecność przybliżającą się, otulającą mnie ramionami boskiego pocieszenia i zrozumienia poza słowami. Objawienie, że nie tylko słuchasz, ale skomplikowanie tkasz każdą nić mojego istnienia, napełnia mnie podziwem i czcią. I tak, zakotwiczając się w tych duchowych dyscyplinach, wdzięczności, która otwiera drzwi, Twoim słowie, które oświetla ścieżki, modlitwie, która łączy serca, rozpoczynam każdy dzień z niezachwianą wiarą w Twoje obietnice i zaopatrzenie. Wszechmogący Boże, gdy dziś jednoczymy się w modlitwie, obejmując te trzy duchowe klucze, wdzięczność, Twoje słowo i modlitwę, zapraszam Cię, abyś zamknął oczy i wyobraził sobie spokojny ogród o świcie. Zobacz pierwsze światło poranka przebijające się przez gałęzie, oświetlające poranne krople rosy na kolorowych kwiatach. W tej świętej przestrzeni ciszy i piękna poczuj delikatną bryzę niosącą zapach kwitnącego jaśminu i usłysz melodię ptaków witających nowy dzień. Podziwiając to arcydzieło stworzenia, niech Twoje serce wypełni się wdzięcznością za dar życia i wszystkie błogosławieństwa, które zostały Ci dane. Z każdym oddechem wdychaj głęboki pokój i wydychaj wszelkie troski lub lęki, które ciążą na Twojej duszy. Teraz wyobraź sobie, że trzymasz lśniący miecz symbolizujący Słowo Boże, miecz nasycony światłem i mocą. Wyryj na ostrzu obietnicę nadziei, radości i zwycięstwa zawarte w pismach. Dzierżąc tę broń prawdy, poczuj, jak siła przenika przez Twoje ciało, rozpraszając ciemność i wątpliwości.
Z każdą deklaracją obietnic Bożych nad swoim życiem zobacz, jak łańcuchy się łamią, góry kruszą, a ścieżki otwierają się przed Tobą. A teraz w tym sanktuarium spokojnego ogrodu, pod baldachimem Jego obecności, pochyl się przed Jego tronem w modlitwie. Wylej swoje serce jak ofiarę złożoną u Jego stóp. Podziel się swoimi najgłębszymi pragnieniami. Wyznaj swoje najintymniejsze zmagania i oddaj wszystko Jemu. Poczuj, jak Jego ręka wyciąga się, by dotknąć Twojej w boskim objęciu. Poczuj Jego miłość otaczającą Cię, jak ciepły uścisk w chłodny poranek. Podczas tej komunii z Nim, w tej świętej rozmowie, słuchaj Jego cichego głosu, szepczącego słowa pocieszenia i prowadzenia dla Twojej duszy. Słowa, które brzmią przez całą wieczność obietnicami niezawodnej miłości. Gdy kończymy nasz czas wspólnej modlitwy i medytacji w tym ogrodzie Bożej obecności, mądrości i pokoju, wiedz, że nie jesteś sam. Twój Ojciec chodzi obok ciebie. Twój Zbawiciel jest przed tobą, a Twój Pocieszyciel mieszka w tobie. Nasze duchy splecione z Jego. Zabierzmy ten moment na każdy nowy dzień. Niech Jego istota trwa w naszych sercach, a te trzy duchowe klucze na zawsze otwierają drzwi do obfitego życia pełnego celu, nadziei i radości. Jeśli ta modlitwa Cię poruszyła lub chcesz otrzymywać jej błogosławieństwa każdego ranka, możesz pomóc szerzyć tę wiadomość, udostępniając ten film. Pozwól innym doświadczyć boskiego połączenia poprzez te duchowe klucze. Zapisz się, aby otrzymywać więcej budujących treści, w tym codzienne modlitwy, wersety biblijne i kazania, które podnoszą na duchu. Zamieść poniżej wszelkie specyficzne prośby modlitewne, abyśmy mogli modlić się razem. Trwaj mocno, a niech łaska Boża zawsze prowadzi Twoje kroki. Powierz swoje troski, nadzieje i marzenia w Jego kochające ręce. Ufaj, że plany Boga znacznie przewyższają to, co możesz sobie wyobrazić. Z niezachwianą wiarą przyjmij Jego obfitość w swoim życiu. Niech Bóg Cię obficie błogosławi. Amen.